Cztery powstania, jedna niepodległość to projekt, który realizowało Muzeum Niepodległości w Warszawie od 2021 roku do końca 2022 roku. Prowadziliśmy badania naukowe. Większość pracowników merytorycznych zajmuje się właśnie działalnością naukową. I stąd pomysł na zorganizowanie czterech konferencji tematycznych, które dotyczyły powstań, które miały miejsce na terenie miasta stołecznego Warszawy, a wpłynęły w okresie późniejszym na odzyskanie przez Polskę niepodległości, a również po odzyskaniu przez Polskę niepodległości były jeszcze dwa powstania. Powstanie w getcie warszawskim w 1943 roku i Wielki Zryw, powstanie warszawskie w 1944 roku. Pierwsza publikacja, która ukazała się po konferencji, dotyczyła powstania listopadowego, ale dzisiaj porozmawiamy na temat publikacji, monografii pokonferencyjnej dotyczącej powstania styczniowego. Międzynarodowa Interdyscyplinarna Konferencja Naukowa odbyła się w styczniu 2022 roku. Dedykowana była, właściwie kierowaliśmy ją do historyków, historyków sztuki, osób, które zajmują się literaturą, a także historyków, nauczycieli i rzeczywiście przyniosła wielki efekt. Publikacja, którą Państwu proponujemy, jest dostępna na stronie Muzeum Niepodległości w formie PDF-u, ale też w formie książkowej, którą można zakupić w księgarni internetowej Muzeum Niepodległości. W publikacji znalazły się artykuły Beaty Michalec, Świadomość Wspólnoty Narodowej, Pamięć o Powstaniu Styczniowym w dwudziestoleciu międzywojennym, również Wiesława Jana Wysockiego wokół szkicu Józefa Piłsudskiego 22 stycznia 1863 roku, Anny Pachowicz, Wspieranie Powstania Styczniowego 1863-1864 przez mieszkańców ziemi tarnowskiej, wybrane zagadnienia. Paweł Gluga przedstawił pamięć o Powstaniu Styczniowym na ziemi tarnowskiej, uroczystości obchodów 50-lecia w świetle prasy lokalnej z 1913 roku. Dr Adam Buława z UKSW przedstawił referat dowódcy partyzanckich oddziałów zbrojnych powstańczych w województwie płockim 1863-1864. Elżbieta siostra Monika Albiniak referowała zagadnienia dotyczące Rosjan, Rosjanie i carat, Werbalny obraz wroga w kolędach aktualizowanych powstających w związku z polskimi walkami o niepodległość. Pan Mirosław Matosek przedstawił referat pułkownik Walenty Teofil Lewandowski, naczelnik województwa podlaskiego. Iwona Stępień natomiast mówiła o micie powstania styczniowego w twórczości Stefana Żeromskiego, a Waldemar Chrobak, Gdy ojczyzna do boju woła, nie można za piecem siedzieć, los młodego powstańca styczniowego na podstawie pamiętnika Romualda Wiliusza 1840-1922. Natomiast Elżbieta Kunowska opowiedziała zebranym i przedstawiła swój artykuł na temat Adama Chmielewskiego, powstaniec, podoficer drugiego plutonu kawalerii. Stanisław Hadyna, natomiast młody naukowiec, opowiadał o symbolicznym znaczeniu godła powstania styczniowego 1863 roku. <clears throat> Aleksandra Steń poświęciła swój artykuł pamięci mitologizacja postpamięć Bobin Tadeusza Konwickiego w perspektywie Memory Studies. Natomiast młody naukowiec z Uniwersytetu Warszawskiego Krzysztof Andrulonis opowiadał o stosunku do powstania styczniowego w Galicji na przykładzie twórczości Jana Lama. Ówczesny kierownik 10. Pawilonu Cytadeli Warszawskiej Jan Engelgard opowiedział o upadku rządów Aleksandra Wielopolskiego i wielkiego księcia Konstantego po wybuchu powstania styczniowego. Kierownik działu zbiorów pani Małgorzata Karolina Piekarska opowiadała o artystach, uczestnikach powstania styczniowego i ich pracach oraz związanych z nimi przedmiotami w zbiorach Muzeum Niepodległości na wybranych przykładach. Kustosz Andrzej Kotecki z Mauzoleum Walki i Męczeństwa filii oddziału Muzeum Więzienia Pawiak opowiadał z ziemi włoskiej związki włosko-polskie w powstaniu styczniowym. Młody naukowiec z Muzeum Niepodległości Bartłomiej Sokołowski mówił o twórczości Artura Grottgera, ilustratora, rysownika, autora cyklu kartonów o powstaniu styczniowym. Zaangażowany pracownik 10. Pawilonu Cytadeli Warszawskiej Michał Cieślak, który na co dzień oprowadza młodzież po naszym oddziale, dyskutował na temat Noże Sprawiedliwości, działalność Warszawskiej Organizacji Sztyletników w okresie Powstania Styczniowego. Dobrze zapowiadający się pracownik merytoryczny, naukowy Piotr Maroński Mówił o powstaniu styczniowym w Wielkopolsce Wschodniej w świetle pamiętnika Pawła Wyskoty Zakrzewskiego. Natomiast Marian Przybylski, który reprezentował Stowarzyszenie Regionalne, opowiadał o pomocy braciom za kordonem. Również wypowiedział się Krzysztof Dereziński o wyprawie trzemeszewskich gimnazjalistów 1863 roku jako burmistrz Trzemeszenia. Stanisław Kaszyński, regionalista, człowiek zaangażowany w przywracanie pamięci ziemi mogileńskiej, opowiadał o mieszkańcach właśnie tej ziemi w powstaniu styczniowym, dokonał wyboru publikacji. Nasza koleżanka świętej pamięci Halina Murawska przedstawiła zbiór, wybór bibliograficzny Powstanie Styczniowe 1863-1864 w zbiorach Biblioteki Naukowej Muzeum Niepodległości w Warszawie. Całość tej pracy zestawił i jako autorów również pracownik naukowy działu Historii i Badań Naukowych Bartłomiej Sokołowski, który także opracował indeks osobowy do tej publikacji. Redaktorem prowadzącym właśnie monografii pokonferencyjnej, którą Państwu prezentujemy, jest Maciej Jakubowski. Redakcję techniczną przygotował Bartłomiej Sokołowski, a całą organizację produkcji Piotr Maroński. Natomiast za promocję tego wydarzenia, ale też i tej publikacji odpowiedzialny jest Przemysław Gast. Redakcja językowa i korekta została dokonana przez panią dr Małgorzatę Izdebską-Młot.